Parababaj. Ja muzykiem nie jestem. Jak zaczynałem grać C-dur, taki podstawowy akord, to był kosmos. To był kosmos, to było w ogóle... Ach, Boże, tyle możliwości w ogóle. A w tej chwili C-dur to C-dur i tyle, no. Czuję się taki bardzo bezradny, wiesz, kiedyś z gównianego radia, o gównianych głośnikach, które nie brzmiało i tak dalej, i tak dalej, słuchałem jakiegoś rzępolenia, które robiło, wiesz, na mnie niesamowite wrażenie. Dopowiadałem sobie resztę. To, czego nie słyszałem, to jakoś tam mitologizowałem i tak dalej. Inspirowało mnie to. W tej chwili po prostu nie ma tego.
Metafizycznej kopary ząb, a waży jak nie wiem co.
Muzyka dla mnie jest nośnikiem emocji. Ja byłem taki trochę, wiesz, nademocjonalny nawet w pewnym okresie. No i wtedy dosyć łatwo pisało mi się te piosenki.
Możesz ruszać głową na lewo i na prawo?
No tak, jakoś tam...
U Lecha Janerki najbardziej chyba to, co mi imponuje, to jest konsekwencja, to jest jakieś dążenie takie do takiego ideału po prostu, wiesz. Jak on ma coś w głowie, to będzie robił dotąd, aż usłyszy to, czego chce. Przynajmniej ja tak uważam, że to tak wygląda. Ja bym wymiękł w połowie.
Wiesz, mnie, żebym ładnie wyglądał. Czasem jest po prostu tak, że są spięcia, jest nerwowo i tak dalej. Czasem nie ma pomysłu na to, jak coś rozwiązać. Ja tą pracę lubię. W sensie takim, że dużo się nauczyłem we współpracy z Lechem w ogóle, jeśli chodzi o muzykę. Pewnie się trochę stresuję, no. Przecież ryj mam czerwony, o czymś to świadczy.
Leszku, czy zdarzyło ci się już grać dla 20 osób?
Na początku kariery, kiedy zakładaliśmy zespół Klaus Mitffoch, graliśmy, to był taki zespół weekendowy, graliśmy dla grona znajomych, który liczył gdzieś z 8 osób. Siadają, czy tam stają do instrumentów, ja biorę wiosło i zaczynam grać, tak? I tyle historii.
Boże Jezu, jak się cieszę.
Ja wysłałam SMS-a właśnie i obiecałam, że będę krzyczeć: Jezu, jak się cieszę!
Klasa.
<laughs>
Lech Janerka to jest taki gość, który gdzieś tam ma jakieś wyczucie społeczeństwa, tak? Jakichś nastrojów. Może miał, może już w tej chwili nie ma. No to się okaże, jak nagram płytę, to będziemy wiedzieć. Ale mam wrażenie, że byłem takim człowiekiem, który był w stanie przez chwilę przynajmniej zogniskować w sobie coś, co chodziło ludziom po głowie i jakoś to wypowiedzieć. A, że łatwiej jest robić piosenki niż na przykład pisać wiersze, bo wtedy się z Herbertem <laughs> konkuruje i ciężko wygrywać. No więc nauczyłem się jakichś takich kilku rzeczy, które pozwalają robić piosenki. Czyli no, trochę udaje muzyka. No.
Są wesołe konstytucje, które mają jeden cel. Chcą oddalać rewolucję, ale my to mamy gdzieś. Dokładnie tam, dokładnie tam, dokładnie tam, dokładnie tam. Mamy dzień, mamy każdą noc, mamy swoje sny i swoje drogi. Tak jak ty rozglądamy się, chcemy znać ostatnią wersję prawdy. Goni nas lukratywny wieprz, wszystkim życzymy źle, nam z oczu patrzy.
Wiesz, ja bym chciał napisać parę dobrych piosenek, wiesz? A co z tego wyniknie? Ja zaczynałem od piosenek, które mi dawały bardzo dużą frajdę, a bardzo niewiele pieniędzy, jeżeli w ogóle. To w ogóle nie miało znaczenia. W tej chwili sobie tylko wiadomymi sposobami doszedłem, słuchaj, do zadowalającej sumy i chcę napisać dobrą piosenkę. Sukces komercyjny. Czasami ten sukces komercyjny, wiesz, bokiem wychodzi. No.